Nad moją głową wyświetli się jakiś obrazek. Są to obrazki związane z jesienią. Masz trzy sekundy, aby wypowiedzieć poprawnie to słówko. Zaczynam od pierwszego. Nut. Jeśli nie wiedziałeś, jak to powiedzieć, odpadasz. Następne. Mushroom. Jeśli nie znałeś, nie znałaś tego słówka, odpadasz. Jeśli znałeś, znałaś, masz dwa punkty. Kolejne. Die. Daj mi znać, ile punktów zdobyłeś, zdobyłaś. Pa!